Hejka, witam się z Wami w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie taka pogadanka, story time na temat mojej sytuacji zdrowotnej. Odpowiem na wiele pytań, wydaje mi się, że wiele też Wam się wyjaśni i jeżeli ktoś ma podobne problemy, to mam nadzieję, że ten filmik będzie dla niego pomocny, także zaczynamy. Jak urodziła się Iga, to wiadomo, każda kobieta po porodzie, po sześciu tygodniach przebytego połogu, powinna udać się do ginekologa, żeby przebadać się, czy wszystko tutaj się dobrze zagoiło, bo w brzuchu mamy taką wielką ranę wielkości talerza obiadowego, więc konieczne jest przebadanie się plus zrobienie cytologii, takich podstawowych badań. No, ale jak się możecie domyślać, ja do tego lekarza nie poszłam, bardzo dobrze się czułam, w ogóle wiecie, jakby wiedziałam, widziałam, że wszystko jest ok, więc stwierdziłam, że na spokojnie pójdę sobie, jak znajdę chwilę wolną. I tak to wszystko się ciągnęło, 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 aż mniej więcej do momentu, kiedy Iga miała dziewięć miesięcy, bo kończył mi się urlop macierzyński, gdzieś tam zaczęliśmy myśleć, że może to jest czas, żeby starać się o drugie dziecko, więc fajnie byłoby się jeszcze przed tą planowaną ciążą dokładnie przebadać. No i wtedy faktycznie poszłam do ginekologa, żeby sobie sprawdzić, czy tam się wszystko dobrze zagoiło, wszystko było ok. No i przy okazji kontrolnie zrobiłam sobie cytologię i U S G piersi. Po mniej więcej tygodniu dostałam telefon z LuxMedu, czy widziałam wynik cytologii. Odpowiedziałam, że nie, że jeszcze nie sprawdziłam, a czy coś jest nie tak. No i pani odpowiedziała mi, że wynik cytologii wyszedł nieprawidłowo, ale żebym się tym w ogóle nie przejmowała, tylko po prostu w wolnej chwili skonsultowała się z lekarzem, a zalecenie jest powtórzyć cytologię za kolejne pół roku. Ja w życiu swoim nie miałam ani razu błędnej cytologii i się strasznie przestraszyłam tym telefonem. Od razu tego samego dnia zadzwoniłam do ginekologa i umówiłam się na drugi dzień na wizytę. No i finalnie poszłam na tą wizytę kolejnego dnia, pokazałam ten wynik cytologii. Leczyłam się wtedy w LuxMedzie, więc było to tak, że po prostu trafiałam do różnych lekarzy, ale finalnie trafiłam naprawdę do wszystkich bardzo fajnych. No i pan doktor zobaczył ten wynik, a wynik cytologii był dokładnie ASCUS. I jeżeli chodzi w ogóle o błędne wyniki cytologii, powiedzmy, że tak zobrazuję Wam to taką piramidą, to tutaj jest jakaś taka, wiecie, totalna masakra, to ASCUS jest ten taki po prostu na samym spodzie, na samym szarym początku powiedzmy, czyli tak totalnie może wyjść nawet nic. To znaczy pan doktor mi wtedy wytłumaczył, że cytologia ASCUS może wyjść na przykład wtedy, kiedy została błędnie pobrana próbka do badania, albo na przykład kiedy jest jakieś, em, kiedy jest na przykład jakaś infekcja dróg intymnych, wtedy może wyjść cytologia ASCUS i żebym się tym w ogóle nie przejmowała, ale kontrolnie da mi jeszcze skierowanie na biocenozę pochwy i na obecność wirusa H P V. Więc ja się tym nie przejmowałam, natomiast faktycznie zrobiłam te dwa badania i tutaj od razu Wam będę też mówić o cenach, Samo badanie na obecność wirusa H P V, mimo że mam pakiet w LuxMedzie, kosztowało czterysta pięćdziesiąt złotych i na wynik czekałam bodajże dwa tygodnie. I po tych dwóch tygodniach zobaczyłam w portalu pacjenta, że mam wynik właśnie tego badania i okazało się, że mam wirusa H P V szesnaście. Generalnie spośród wszystkich tych wirusów H P V, to wirus H P V szesnaście i H P V osiemnaście to są te najbardziej onkogenne i to właśnie one w dużej mierze wpływają na powstawanie raka szyjki macicy. No i oczywiście ponownie mega się przestraszyłam, ponownie poszłam do ginekologa następnego dnia, jak tylko otrzymałam te wyniki. No i wówczas przyjmowała mnie pani doktor i pani doktor mi powiedziała, że no tutaj mamy cytologię ASCUS, no jest niby ten wirus H P V szesnaście, ale od tego do raka to są jeszcze lata świetlne i żebym w ogóle się tym nie przejmowała, żebym po prostu w przeciągu najbliższego pół roku zrobiła sobie badanie kolposkopii, czyli badanie szyjki macicy pod mikroskopem, no i za pół roku powtórzyła cytologię. Ja słuchajcie, jak ja to usłyszałam, jak ja to usłyszałam, to ja dosłownie już się jedną nogą przewracałam w grobie. Dosłownie co badanie coś wychodziło i coś było nie tak. Natomiast w tamtym momencie powiem Wam szczerze, że właśnie to, co było największym problemem i też dlaczego nagrywam ten filmik, to było to, że ja nie miałam kompletnie pojęcia, skąd jakiekolwiek uzyskać informacje w tym temacie, bo nie znałam praktycznie, znałam tylko jedną osobę, która gdzieś tam poprzez e, znajomego, ja wiedziałam, że coś tam było na rzeczy i tak dalej. Po prostu w tamtym momencie byłam tak zdesperowana, że napisałam do tej dziewczyny po prostu wprost, czy mogłaby mi polecić jakiegoś ginekologa, że chciałabym zrobić kolposkopię i tak dalej. I ona poleciła mi ginekologa, u którego też ona faktycznie wtedy się leczyła. I poszłam do tego ginekologa. Słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że ja miałam dostać za dwa dni bodajże wtedy, pamiętam, okres. Ja byłam tak zdesperowana, że ja powiedziałam: pani doktorze, mnie pan musi przyjąć na drugi <laughs> dzień i dosłownie dzień przed okresem poszłam na to badanie. No i poszłam do tego ginekologa już prywatnie, poza jakby placówką LuxMed. Poszłam sobie prywatnie do tego ginekologa na to badanie, no i on zobaczył, tak samo zresztą jak poprzedni lekarze, wynik cytologii ASCUS, no jest H P V szesnaście, spojrzał na to, mówi, no okej, zrobimy tą kolposkopię, ale na pewno nic nie wyjdzie, na sto procent nic nie wyjdzie, bo to jest w ogóle cytologia ASCUS, to jest nic. No tutaj jest to H P V szesnaście, ale to nic. Generalnie z tymi wirusami H P V jest tak, że na to nie ma skutecznego leku. Nasz organizm samoistnie w przeciągu mniej więcej dwóch lat zwalcza tego wirusa H P V i około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent kobiet przechodzi H P V, mając różne odmiany tego H P V, bo ich jest chyba z trzysta pięćdziesiąt różnych rodzajów, nawet o tym po prostu nie wiedząc, dlatego że on nie daje totalnie żadnych objawów. I wiem, że też często mnie pytałyście o to, jakie miałam objawy właśnie tego H P V i jak to w ogóle wyszło, że poszłam zrobić to badanie. Słuchajcie, ja nie miałam żadnych objawów, żadnych, nic nie bolało. Naprawdę, no, gdyby nie to, że ta cytologia ASCUS mi wyszła, to wydaje mi się, że ja bym nawet nie zrobiła tego badania i nawet bym o tym nie wiedziała. Ten ginekolog wtedy na tej wizycie prywatnej zrobił mi tą kolposkopię. Słuchajcie, kładę się na tym fotelu, mniej więcej powiem Wam, jak wyglądało to badanie, bo też jest bardzo dużo pytań e, tego typu. Za to badanie zapłaciłam wtedy prywatnie bodajże sześćset złotych, już tak Teraz dokładnie nie pamiętam, ale wydaje mi się, że sześćset złotych. Badanie wygląda po prostu tak, że kładziemy się na tym fotelu ginekologicznym, no i pan doktor zakłada takie wielkie okulary, tam ma jakiś taki sprzęcik, ale taki jakby mikroskop, totalnie nic nie boli, nic nie boli. No i wiecie, on wykonywał to badanie, ja tutaj obok miałam taki ekranik, gdzie jakby widziałam to wszystko w środku. Ohyda. I słuchajcie, ja widzę, że on coś tam grzebie, coś tam się kręci. No i pytam go, panie doktorze, no i jak tam, wszystko ok? A on mi mówi, słuchajcie, jest zmiana na szyjce macicy. Ja i się zaraz popłaczę. Boże, sorry, ale cały czas to po prostu mega przeżywam. Cały czas to przeżywam tak, jakby to było wczoraj. Nie, dobra, czekajcie, muszę się napić wody, bo nie chcę płakać. Ja się w tamtym momencie, słuchajcie, tak poczułam, jakbym ja już miała tego raka, naprawdę. Ja się tak poczułam, że ja już dosłownie mi całe życie przeleciało. Pomyślałam sobie, Boże, Ika taka mała i w ogóle. No i on jak spojrzał na tą zmianę, to on już mniej więcej wiedział jakby co się dzieje. I generalnie te zmiany na szyjce macicy dzielą się na trzy rodzaje. C I N jeden, C I N dwa i C I N trzy. C I N trzy to jest rak, C I N jeden to jest taka zmiana, z którą zazwyczaj nic się nie robi. Ona może powstać na przykład poprzez zarażenie się H P V jakimś innym rodzajem, na przykład tam, nie wiem, trzydzieści pięć czy czterdzieści osiem. I ona zazwyczaj jest tak, że my nawet o niej nie wiemy, albo nawet jeżeli się dowiemy, no to lekarze zazwyczaj nic z tym nie robią. Nasz organizm w przeciągu dwóch lat zwalcza tego wirusa i ta zmiana się cofa, jakby się wchłania i nic nie ma. No i słuchajcie, on jak spojrzał, no to on już wiedział, że w moim przypadku to jest najprawdopodobniej C I N dwa, czyli taka zmiana, która już w zasadzie nie ma żadnych szans na cofnięcie się, tylko może być już po prostu C I N trzy, czyli nowotworem. No i wtedy po prostu zapytał, czy zgadzam się na pobranie wycinki do badania histopatologicznego. Ja się oczywiście zgodziłam. Na wynik tego badania, teraz też nie pamiętam, słuchajcie, ale czekałam bardzo długo. Czekałam chyba bodajże sześć tygodni. Wiem, że bardzo długo, że dzwoniłam tam chyba ze trzy razy w międzyczasie do tego gabinetu zapytać się, czy przyszedł ten wynik. Finalnie dostałam telefon po tych właśnie chyba sześciu tygodniach, że przyszedł wynik badania, no i że zapraszają mnie do gabinetu. Poszłam do gabinetu i pan doktor powiedział, że histopatolog potwierdził, że jest to C I N dwa i że w tym przypadku jakby jedynym rozwiązaniem jest po prostu usunięcie tej zmiany z szyjki macicy poprzez zabieg konizacji w gabinecie. Ja e, się na maksa bałam, też pytałyście mnie, jak ten zabieg wygląda, e, czy to boli i tak dalej. Ja sobie to tak wyobrażałam, słuchajcie, że ja pójdę do szpitala, że mnie tam uśpią, że to będzie taka jakby operacja. Finalnie było tak, że ja się umówiłam na ten zabieg w gabinecie, więc myślałam, że to mniej więcej jakoś tak będzie podobnie <laughs> wyglądać, tylko po prostu nie będę musiała leżeć w szpitalu. Jeszcze wtedy, pamiętam, karmiłam Igę piersią, więc byłam zestresowana, bo nie wiedziałam, czy muszę ją odstawiać, czy nie, czy będę w domu, czy nie będę, jak się będę czuła i tak dalej. I ja byłam też tak zestresowana, słuchajcie, że ja nawet się go nie zapytałam, jak ten zabieg wygląda, po prostu szłam tak jakby w ciemno, bo stwierdziłam, że nie chcę nic czytać w internecie, bo się po prostu tylko nakręcę i będzie gorzej. No i finalnie zabieg miałam w zeszłym roku w maju, jakoś początkiem maja, teraz już będzie mijał rok od tego czasu. I ten zabieg odbywa się właśnie w gabinecie, tak samo jak badanie ginekologiczne. Jesteśmy na fotelu i pan doktor takim specjalnym jakby Laserem usuwa tą zmianę. Generalnie jest to takie usunięcie poprzez jakby laserowe wyparzenie, coś w tym stylu i jest taki trochę zapach jakby spalonej skóry podczas tego zabiegu. Ten zabieg generalnie trwa, nie wiem, dziewczyny, to trwa może z trzy minuty dosłownie. Wcześniej przed zabiegiem jest znieczulenie, także nic kompletnie nie boli, nie czuć żadnego dyskomfortu, nic, nic, naprawdę nie ma się czym przejmować. Przed tym zabiegiem jest znieczulenie, które też nie boli. Nie wiem dokładnie, jak to znieczulenie wyglądało, bo ja poprosiłam pana doktora, żeby tą kamerkę mi wyłączył, bo ja po prostu nie chciałam na to patrzeć. I to znieczulenie mniej więcej wyglądało tak, że on chyba polewał wacik takim płynem, e, płynem znieczulającym i po prostu tam przykładał do tej szyjki macicy, także ja finalnie jakby nic nie czułam, ale tak jak Wam mówię, całość trwała jakieś może trzy do pięciu minut. Dosłownie to było tylko przyłożenie, chwila, cyc, cyc, wycięcie i tyle. No i po zabiegu e, <laughs> ja w ogóle pamiętam, że no było, byłam taka słaba, że ja myślałam, że ja tam zemdleję, e, ale po zabiegu generalnie jest tak totalnie normalnie. Jedyne co, to przez jakiś okres czasu, tylko teraz nie pamiętam, czy chyba bodajże przez sześć tygodni nie można współżyć, no i nie można wykonywać takiej mocnej aktywności fizycznej, czyli wiecie, nie można się przeciążać i tak dalej, żeby to wszystko tam w środku się fajnie zagoiło. I jeżeli chodzi o cenę tego zabiegu, to też tak dokładnie nie pamiętam, ale wydaje mi się, że za zabieg kosztował dwa i pół tysiąca złotych. Po tym zabiegu mniej więcej jakoś po miesiącu udałam się na taką konsultację, żeby zobaczyć, czy wszystko jest ok. Wszystko się fajnie zagoiło. Pan doktor powiedział, że gdyby nie wiedział, że ja miałam ten zabieg przeprowadzony, to nawet by po ocenie szyjki macicy nie stwierdził, że w ogóle cokolwiek tam było. Po tym zabiegu też zaszczepiłam się na H P V. Nie będę tutaj podawać w filmie nazwy szczepionki, ale jak chcecie, to po prostu napiszcie do mnie na Instagramie, bo nie wiem, czy takie rzeczy można, można mówić. Natomiast samo to szczepienie wyglądało tak, wygląda tak, że jakby pan doktor mi powiedział, że nie ma skutecznego leku. Wiem, że gdzieś tam w internecie wyczytałam, że jest jakiś lek, który wspomaga właśnie jakby leczenie tego H P V, tylko że moja sytuacja była już taka, ja miałam to C I N dwa i ja musiałam to po prostu wyciąć, jakby żadne leczenie nie wchodziło jakby w grę. Poza tym pan doktor mi powiedział, ja się nie znam, cytuję tylko słowa, ten lek, taki ten ala dopochwowy, który przyjmuje się trzy miesiące, to jest podobno mm, maść na szczury i że po tym nie ma żadnych efektów, że jedynym skutecznym sposobem to jest zaszczepienie się w ogóle, żeby uchronić się przed H P V. Ta szczepionka działa też tak, nie wiem jak będzie w moim przypadku, zastanawiam się jeszcze sama co zrobić, bo jakby w tym momencie dopiero będzie mijać półtorej roku, od kiedy ja wiem, więc jakby mogę nadal mieć tą szesnastkę, a mogę już jej nie mieć. Szczepionka działa w ten sposób, że jeżeli zaszczepiłam się mając już szesnastkę, to ona teoretycznie nie ochroni mnie już ponownie przed szesnastką, ale na przykład może ochronić mnie przed osiemnastką czy przed innymi tymi wirusami H P V. Natomiast pan doktor powiedział, że może też być taka sytuacja, że Też da to jakiś rezultat przy właśnie tej szesnastce, że też to się może jakoś tam cofnąć i że może się okazać, że po tych dwóch latach jakby ja nie mam tej szesnastki. Teraz aktualnie jest tak, że przez te dwa lata po zabiegu powinnam wykonywać cytologię co pół roku i pierwszą cytologię już miałam w grudniu, teraz będę mieć kolejną w czerwcu, więc jakby wiedziałam wtedy w grudniu, że wszystko będzie dobrze, bo to było tak naprawdę pierwsze pół roku po zabiegu. Teraz się modlę, bo teraz minie już rok, więc modlę się po prostu i wy też się módlcie, jeżeli jesteście wierzący, żeby wszystko było dobrze. Co do tego szczepienia jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że w trakcie właśnie przyjmowania tego szczepienia, które jest w trzech dawkach, nie można starać się o dziecko i dlatego właśnie my się nie mogliśmy starać o to dziecko. I tą szczepionkę przyjmuje się tak, że najpierw przyjmuje się jedną dawkę, potem po em, miesiącu przyjmuje się drugą dawkę i potem po pół roku przyjmuje się trzecią dawkę, czyli szczepienie jest rozciągnięte przez okres ośmiu miesięcy. Jedna dawka tej szczepionki kosztuje pięćset złotych, czyli finalnie całe szczepienie tysiąc pięćset złotych. No i tak jak Wam mówiłam, teraz w czerwcu będę mieć ponawianą cytologię. Generalnie pan doktor mi powiedział, że o dziecko moglibyśmy się starać po pierwszym cyklu, po ostatniej dawce szczepionki, no ale że w międzyczasie podjęłam to leczenie dermatologiczne, no to nie staramy się w tym momencie o dziecko i też ja chcę mieć taką czystą głowę, że ponowię tą cytologię teraz w czerwcu, że faktycznie wszystko jest dobrze, bo pan doktor mi powiedział, że najczęściej w wielu przypadkach jest tak, że po prostu wydarzają się takie sytuacje, że jest to C I N dwa, ale się to po prostu usuwa, ten wirus samoistnie organizm nasz zwalcza, no i wszystko jest okej, że jakby to nie jest to, że to jest teraz furtka otworzona, wiecie, w kierunku nowotworu i teraz już nie wiadomo, co się wydarzy. Także ja też jestem cały czas dobrej myśli. Też zaczęłam, e, wiecie, zdrowo się odżywiać, przyjmuję bardzo dużo suplementów, przerobiłam sobie naprawdę przeróżne badania, bo między innymi właśnie pod kątem trądziku, ale chciałam też pod kątem właśnie tego leczenia, żeby wspomóc mój organizm w pokonaniu tego dziadostwa. To, co ważne i to, co istotne, uważam, ja wiem, że są e, różne zdania i ludzie są różni, każdy ma swoją opinię, ale w mojej opinii, dziewczyny, warto się zaszczepić, bo przysięgam Wam, że nie chciałybyście przechodzić przez to, co ja przechodziłam, mając jeszcze malutkie dziecko w domu. A pamiętam jak, yy, i to jest też jeden z powodów, dla których nagrywam ten filmik, bo oprócz tego, że Wy zadawałyście mi dużo pytań i mam nadzieję, że ten filmik będzie odpowiedzią na Wasze pytania, jak będziecie jeszcze jakieś miały, to zadawajcie w komentarzach, ale pamiętam, jak nagrywałam kiedyś filmik na TikToka z Get Ready With Me do ginekologa i jedna dziewczyna mi napisała w komentarzu, że cztery lata temu urodziła dziecko i że od tamtego czasu nie była u ginekologa. Słuchajcie, gdybym ja nie poszła wtedy do tego ginekologa, to ja w tym momencie już pewnie bym miała nowotwór, dlatego że jak poszłam do ginekologa, kiedy przyszedł wynik badania histopatologicznego, to ten pan doktor histopatolog robi też takie przewidywania w czasie, jak zachowuje się właśnie ten wirus. I w moim przypadku pan doktor powiedział, że widać, że ten wirus był bardzo agresywny i w przeciągu półtorej roku miałabym nowotwór. Półtorej roku, dziewczyny, to jest tak. Przy małym dziecku to jest dosłownie tak.
Ja dziękuję naprawdę Bogu, że nade mną czuwał i że poszłam wtedy do tego lekarza i gdzieś tam mieliśmy takie plany właśnie, żeby się starać i w ogóle, ale generalnie naprawdę badania cytologiczne to jest podstawa. Tak samo U S G piersi, powiem Wam, że ja po tamtym czasie tak ześwirowałam, że ja w przeciągu roku zrobiłam sobie trzy razy U S G piersi, bo ja się po prostu cały czas bałam, że coś mi jest. Jak mnie tylko pierś zakuła, to ja od razu leciałam na U S G i dosłownie <laughs> nawet ostatnio dzwoniłam do, do też do LuxMedu po skierowanie na U S G i właśnie chciałabym poprosić o skierowanie na U S G, a pan doktor mi mówi, ale pani przecież miała niedawno U S G robione. Ja mówię, no i co z tego? I mnie boli, ja muszę zrobić U S G, więc ja jestem teraz taka trochę sfiksowana, że jak mnie coś tylko na, e, zaboli, to ja robię sobie od razu U S G, czy tam badania. Powiem Wam, że nie zliczę Wam, nie zliczę, ile wydałam pieniędzy na badania przeróżne, bo ja sobie naprawdę przebadałam wszystko. Ja byłam na badaniu na serce, na tarczycę, robiłam sobie przeróżne U S G, badania z krwi, hormony, insulinooporność. Teraz sobie będę robić jeszcze badanie na grzyby, na pasożyty. Nieważne, ile to będzie kosztować, zdrowie jest bezcenne. Jeżeli macie jeszcze w tym temacie jakieś pytania, jeżeli coś było dla Was niejasne, to zadawajcie je w komentarzach, a ja się postaram na wszystkie odpowiedzieć. I życzę Wam, dziewczyny, dużo zdrowia i to, co powinnyście zrobić po obejrzeniu tego filmiku, to umówić się na cytologię. Dobrego dnia.